Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam to gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, wróżenie z fusów. Wróciłem właśnie od rodziny. Dzisiaj byliśmy gdzieś na wyjeździe, jak to było fajnie popatrzeć na ludzi bez masek na dworze. Może niekoniecznie na dworze, bo niektórzy mówią, że wychodzą na dwór, inni wychodzą na pole. Zależy w jakim, w jakiej części kraju jesteśmy w Polsce, ale okej, na zewnątrz powiedzmy. Bardzo fajnie można było powrót na miastkę do normalności zobaczyć właśnie dzisiaj. Pewnie jeżeli oglądacie tą audycję w niedzielę, no to wczoraj. Miejmy nadzieję, że będzie to kontynuowane. A my przejdźmy do wróżenia z fusów, gdzie Crypto Crew mówi o tym, że właśnie Bitcoin, można powiedzieć, hmm, złamał jednoroczną support zone, czyli linię wsparcia na Fear and Greed. Czyli co dalej może się wydarzyć, to kolejny spadek na tym wykresie, jeżeli chodzi o wykres chciwości co do strachu. Zobaczymy, gdzie jesteśmy i co to może oznaczać. Zapraszam.
We've been following that thirty-eight to forty level for a long time,
I widzę, że podążamy za tym poziomem trzydzieści, czterdzieści do dłuższego czasu.
right? And then we had this incredible bull market, super powerful up
A potem mieliśmy ten wzrost w bull market, czyli w hossę przez długi okres.
here, and then the trend started weakening,
I ten trend zaczął się osłabiać.
right? We formed our low back here on January twenty-second.
Osiągnęliśmy pierwszy dołek dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
We formed a lower low
Kolejny niższy dołek drugiego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
back here on March first, and this was the one that broke the structure.
I to był ten, który zerwał, czy albo przerwał tą strukturę, którą mieliśmy wcześniej, dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
That structure of thirty-eight to forty we held
Czyli ta struktura trzydziestu ośmiu do czterdziestu na tym wykresie
for years.
była utrzymywana przez lata.
This was a key level,
I to jest kluczowy element.
and we just broke it when we put that tweet out.
I właśnie go złamaliśmy, kiedy no, podaliśmy ten tweet.
And while we put that tweet out, we had, look at our trend.
I spójrzmy też na trend, jak tutaj on wygląda.
The trend is your friend.
A trend jest twoim przyjacielem. To już chyba wiemy od dawna.
So in the short term, we said, hey, we're gonna have some turmoil, right?
Więc w krótkim terminie wtedy powiedzieliśmy, że możemy mieć tutaj pewne załamanie albo chmury mogą nadejść.
We had broken our trend in our candlestick chart
I na wykresie też, jeżeli chodzi o świecę, tutaj też przerwaliśmy trend, który zaczęliśmy.
Back here about a month ago on April eighteenth.
A kiedy przerwaliśmy? osiemnastego kwietnia, dokładnie. W okolicach wtedy, kiedy właśnie widzieliśmy też przerwanie trendu na Fear and Greed Indexie.
We were in this trend for about seventy-seven days.
Byliśmy w tym trendzie wzrostowym przez siedemdziesiąt siedem dni, pamiętajmy.
We had a candle break and
Mieliśmy świecę, która przełamała to.
we said, look, in the short term, it's gonna be a bumpy road, but in
I w krótkim terminie mówiliśmy, że może to być taka droga z wybojami.
the big picture, we're fine.
W wyższej perspektywie, czy tam powiedzmy w dalszych skalach czasowych, wyglądamy nadal świetnie.
So your question now is, are we still fine? We're gonna get
I pytanie, które pewnie chcecie zadać, czy nadal jesteśmy świetni w długim terminie, albo czy wygląda to obiecująco? O.
to that in a moment, but we have to touch on a couple key things.
Ale musimy też opowiedzieć o paru kluczowych rzeczach.
This candle here created a lower low.
Ta świeca tutaj stworzyła niższy dołek.
That's problem number one.
To jest problem numer jeden.
Problem number two is we also created a lower low in our
Problem numer dwa, też stworzyliśmy tutaj niższy dołek na Fear and Greed Indexie.
fear and greed just today on May
Właśnie dzisiaj, czyli jeżeli oglądacie tą audycję hmm, wczoraj, tak jak gdyby ta audycja była dodawana piętnastego maja, także no, można powiedzieć wczoraj, o.
fourteenth, created another lower low.
Z dwudziestu siedmiu przeszliśmy na dwadzieścia sześć.
But the good news is when you're in fear,
Ale dobry pomysł tego wszystkiego, albo dobry news tego, to jest to, gdy jesteśmy w strachu,
that's the time to really purchase Bitcoin.
to jest czas, kiedy powinniśmy zacząć zastanawiać się, czy to jest moment kupna Bitcoina.
But again, the question is, are we in some short-term trouble,
Ale podstawowe pytanie, zanim to zrobimy, to to, czy jesteśmy w krótkim terminie drogi z wybojami, czy w dłuższym terminie i dopiero go zaczęliśmy.
or is the big picture in trouble? And that's what we really want to dig into in this video. So you can see in the fear and greed that we started really weakening our trend,
I dlatego o tym sobie opowiemy w tym wideo. I widzimy, że na Fear and Greed Indexie ten trend został osłabiony
and we started forming lower high
i zaczęliśmy tworzyć coraz to niższe dołki, coraz to niższe szczyty.
after lower high after lower high, at the same time as forming a low, another lower low, another lower low, and another lower low. Nobody can argue that in the short term, we have broken our trend from an uptrend to a downtrend.
Czyli nikt raczej tutaj nie będzie się kłócił z tym, że z trendu wzrostowego w krótkim terminie zmieniliśmy się na trend spadkowy.
People can say it's because Elon blanked
Ludzie mogą powiedzieć, że to jest tylko z powodu tego, że Elon opowiedział tak i tak na temat Bitcoina.
three times and clicked his fingers and my God, that, that caused this
I dlatego to spowodowało spadki.
turmoil. No, we've been in a downtrend now
Nie, byliśmy w tym trendzie spadkowym od dłuższego czasu.
for several weeks, and there's no, no denying that.
Od paru tygodni.
There's the facts in the charts, and then there's people's emotional opinion. We broke
Więc są fakty na wykresie i emocjonalna opinia różnych ludzi.
the trend officially almost one month ago.
I ten trend został złamany ponad miesiąc temu.
Maybe Elon blinked three times on this day. I'm not really sure.
Bardzo możliwe, że Elon Musk w tym dniu, wtedy kiedy ta świeca przekraczała, też trzy razy mrugnął okiem i coś się wydarzyło na wykresie, ale tutaj nie jestem pewny.
But I do know the facts are in the charts that we did break the trend
Ale faktem na wykresie jest to, nie że Elon Musk mruga, czyli Elon, okej, Elon, <laughs> poprawka, jak zwykle, to to, że faktycznie na wykresie wtedy złamaliśmy trend siedemdziesięciosiedmiodniowy, o ile dobrze pamiętam.
officially on this day, and we said that it would be some short-term turmoil.
Wtedy mówiliśmy, że będą jakieś tutaj drogi, będzie po prostu droga z wybojami, wyboista droga, o.
And we're in that now.
I jesteśmy w niej właśnie teraz.
Now let's get
Obyśmy nie złapali jeszcze pany.
to the bigger picture, right? With this, the N V T changing to white, that's a little bit of a concern.
I z tym wszystkim, co tutaj mamy, N V T zmieniający się na biały kolor, to też może zastanawiać.
Now, people may get confused and they say, okay, Steve, well, in the previous bull market, we were white the whole way.
I ludzie mogą być też tutaj lekko zmieszani, bo wcześniej podczas bull marketu, hossy, cały czas mieliśmy ten kolor biały.
Yes, white is fine.
Tak, biały jest ok,
The change from red to white is
ale zmiana z czerwonego na biały to jest kluczowy element.
the key. Each time we change from red to white, it's
Za każdym razem, kiedy zmieniliśmy kolor z czerwonego na biały,
usually about a fifty percent drop.
wtedy mieliśmy zazwyczaj pięćdziesięcioprocentowy spadek.
And we just changed from red to white.
I właśnie teraz zmieniliśmy z czerwonego na biały kolor.
We need to give this indicator some time to breathe, and especially we need to see what it does on Sunday at twelve U T C time,
Dlatego musimy zobaczyć dokładnie w niedzielę, bardziej z niedzieli na poniedziałek, jak zachowa się na tym tygodniowym wykresie kolor tutaj. Czy będzie powrót na czerwony, czy zachowamy go dalej na białym.
like eleven fifty-nine U T C time, and see what color it changes. But again, this is a major concern. You can see the change from red to white right at the market cycle top, and you can go back in history, change from red to white right at the market cycle top,
I wcześniej takie właśnie zmiany działy się na szczytach ówczesnych marketów, czyli na szczycie praktycznie. Zmiana, a potem spadek.
change from red to white right at the market cycle top. Again, the key is to change from red to white That is the key.
I kluczem jest właśnie ta zmiana z czerwonego na biały. I to właśnie na tym wykresie widzimy.
Just being white, no problem.
Tylko jeżeli jesteśmy biali cały czas, tutaj nie ma żadnego problemu. Korelacja, która nas interesuje, to to, kiedy zmieniamy się z czerwonego na biały.
Now, what we want to look for is maybe something like we saw in twenty thirteen, where we
Co byśmy chcieli zobaczyć, to to, co widzieliśmy w dwa tysiące trzynastym roku,
changed from red to white. We stayed white for a little while.
gdzie zmieniliśmy się z czerwonego na białe. Mieliśmy tą kontynuację oczywiście.
Uh, we had a, an enormous, this was a seventy-seven percent drop,
Wtedy mieliśmy siedemdziesięciosiedmioprocentowy spadek Bitcoina,
and then we changed from white to green.
a potem zmieniliśmy z białego na zielone.
That's what we would want to see in an ideal situation,
To byśmy chcieli w idealnej sytuacji zobaczyć, jeżeli miałyby nastąpić kosmiczne spadki.
but we'll see how it
Bo wtedy co by to oznaczało? To to, żebyśmy powtórzyli co do joty dwa tysiące trzynasty rok, kiedy mamy, powiedzmy, od szczytu siedemdziesięcio sześćdziesięcioprocentowe spadki, tak? Od tych sześćdziesięciu pięciu tysięcy spadamy do poniżej trzydziestu, a potem odrabiamy, idziemy na jeszcze większy szczyt. To by naprawdę była szalona jazda tego marketu.
plays out, but nonetheless, this is something to keep an eye on in the short term.
Dlatego to jest coś, na co warto zwrócić uwagę w krótkim terminie.
Now, let's jump over to another chart. And obviously we had the M A C D cross, right? We covered this um, a couple weeks back on April nineteenth. We
Kolejna rzecz to jest M A C D cross, czyli przecięcie.
had this M A C D cross, um, and we said, look, this is another short-term turmoil.
I to też oznaczało pewne problemy w krótkim terminie.
And again, we've had some fake-out crosses in the M A C D.
Mieliśmy wcześniej też różne fake-outy, które wydarzały się też, czyli te takie nie do końca zrealizowane przecięcia, które by oznaczały tylko i wyłącznie spadki.
We can't put a hundred percent certainty into
Dlatego sto procent nie możemy włożyć w takie przecięcie zawsze, że będzie to oznaczało tylko i wyłącznie problemy.
it, although it is a major occurrence,
Ale jest to główna hmm, sposobność, która się dzieje na, na wykresie.
and we needed to pay close attention. But now let's try to encompass everything that we've discovered, right?
Teraz spróbujmy podsumować to wszystko, co żeśmy odkryli.
We have some short-term turmoil. We broke some market structure.
Więc na Fear and Greed Indexie mamy oczywiście problemy. Też tutaj ta główna struktura została załamana.
We broke some trends. We have a short-term downtrend. And most people want to say it's, it's Elon rubbed his elbow and
Mamy też tutaj załamanie właśnie na tym wykresie. Dużo ludzi mówi, że to jest Elon Musk i tylko dlatego, że on mrugnął oczyma w lewą stronę, a nie w prawą, no to też spadamy.
looked sideways at the camera, and then that's the reason why But again, the facts in the charts
Ale fakty na wykresie mówią o tym,
are clear. But here's some good news, right? There's a lot of bad news going around and people panicking and, and, and again,
że mamy dużo złych wiadomości, ale jeżeli by odstawić nawet te złe wiadomości na chwilę na bok, to chociaż na tym wykresie widzimy jakieś ciekawe, lepsze wiadomości.
this chart will make it clear for you. If
I ten wykres, powiedzmy, sprecyzuje to dla was, albo wyczyści te wszystkie myśli.
it's your first time here, then you've definitely subscribed already, but let me explain this chart and then you'll have a whole new perspective
I ten wykres może dać nową perspektywę.
on this channel and where we're at in this market, this market cycle,
Oto, gdzie jesteśmy w tym cyklu, na tym markecie.
right? We have three boxes. Box number
Mamy trzy boksy i pamiętamy, co to oznacza. W ostatnim filmie też o tym mówiliśmy, czyli dolna granica boksu półtora razy od ostatniego all-time high, górna granica boksu cztery razy od poprzedniego all-time high, cena czterokrotność, czyli zwyżki.
one, box number two, box number three. All of them happened in each market cycle, right? How did we get these boxes? This bottom box is a one point five x multiple of the previous all-time high. Previous all-time high is here. one point five x gets the bottom of the box. Previous all-time high here gets a one point five x bottom of the box here. We go to our twenty K top here, a one point five x multiple gets the bottom of this box.
Dokładnie, czyli tutaj wytłumaczył półtora razy, za każdym, można powiedzieć, cyklem te boksy się tutaj ustanawiają.
Now, how do we get the top of the box?
I teraz tłumaczy szczyt, czyli czterokrotność zamiast półtora raza od poprzedniego szczytu cena wychodzi na właśnie te rejony.
It's simply a four x multiple of the previous all-time high. Now, in each market cycle, this is very critical, listen very closely. In each market cycle,
I to jest krytyczne, co teraz powiem, czyli w każdym tym cyklu, gdzie te boksy się zarysowują, co to oznacza?
we had an incredible market structure, an incredible consolidation point
Mamy świetną strukturę, świetną konsolidację przed,
during this period, meaning the market was pretty quiet and we had some red candles, simply put, in this section of the market cycle.
czyli mieliśmy po prostu okres konsolidacji przed kosmicznymi wzrostami ostatniej fazy danego cyklu.
Right before our blow off top, right before our major parabolic move, we were inside of this box for a handful of months. The market was boring. People panicked. The
Byliśmy w tym markecie, można powiedzieć za każdym razem w tym boksie, gdzie market mówi o tym, że to jest nudny market. Wiele osób pewnie mówiło, dobra, już wychodzimy z tego nudnego marketu, biorę swoje, bo zarobiłem już na Porsche, Ferrari albo ustawiłem się do końca życia, ale nie oznaczało to, że po prostu jeżeli na tych boksach tutaj poprzednich bylibyśmy dalej w grze, co nie oznacza, że to może się powtórzyć. To jest po prostu korelacja dwóch poprzednich i ta historia może być równie podobna, jak i równie inna do tego, co się wydarzyło wcześniej, ale biorąc pod uwagę, że takie dwa zdarzenia już się zdarzyły, jest to prawdopodobne. O, nie mówmy, że to jest pewne, ale prawdopodobne. Nie ma pewnych rzeczy w świecie krypto, uwierzcie mi.
Market went down, people said the bull market is over, and then we had our parabolic top. Keep in mind, we're in that box right now.
I właśnie w tym boksie znajdujemy się teraz.
We've been covering that not since yesterday or the day
I nie mówimy o tym od wczoraj, od paru tygodni wcześniej,
before. We've been covering this for many months. And we said, look, we were inside this box and we started covering it and we said, look, there's gonna be a red month coming.
od wielu miesięcy. Mówiliśmy o tym, że czerwony miesiąc prawdopodobnie nadejdzie.
And that's when everyone freaked out
I wtedy każdy rozszalał się tutaj, można powiedzieć, bo zaczął straszyć się tym.
last month, okay? And we had that red month, and,
I mamy ten miesięczny miesiąc, miesięczny, spadkowy miesiąc.
and in our channel, we were like, good, we needed that red month.
I potrzebowaliśmy ten czerwony miesiąc na naszym wykresie, żeby wypełnić historię, która się powtarza właśnie.
And also, we need what we're having now. The market was really overextended.
I też potrzebujemy tego, co mamy, albo to, co mamy teraz, bo market był, można powiedzieć, taki troszeczkę przedłużony albo e, już zmęczony tymi wzrostami.
In order to be super healthy,
I żeby stać się jeszcze raz bezpiecznym, zdrowym, budujemy właśnie strukturę.
we're building critical structure now
Pamiętamy o tych wykresach, które muszą się resetować na R S I, bo za wysoko to nie jest zdrowe dla kolejnych wzrostów Bitcoina.
for our future. If you fast forward two years from now, and maybe you're watching this video two years from now, this box is
Jeżeli byś obejrzał to wideo, albo będziesz oglądał to wideo za dwa lata, ten box, to co tutaj się dzieje,
going to be our bear market bottom of
będzie to najprawdopodobniej ym, no, najniższa cena Bitcoina, czyli w tych granicach podczas bessy, czyli niżej nie powinniśmy spaść niż dolna granica tego boksa.
the next cycle in two years from now. That's how critical this is.
Czyli widzimy, że tutaj jest gdzieś dwadzieścia osiem, ciutkę więcej, może w granicach trzydziestu, dwudziestu dziewięciu, trzydziestu tysięcy, jeżeli na tej analizie miałby Bitcoin zejść do najniższych warunków, jeżeli by się żaden czarny łabędź nie pojawił, czy to jest jakiś wybuch największego aktywa stablecoina na tym, na tym rynku, czy cokolwiek innego, jeżeli tu się nic nie wydarzy pod postacią regulacji ciągnącej, czego, cze-, czegokolwiek, co by mogło, albo nawet globalistów ostatnich, tak, którzy atakują od strony globalistycznej B T C, mm, no to też możemy powiedzieć, że wtedy wracamy do tego boksa i to powinna być najni-, to powinien być najniższy rejon, e, kolejnej bessy.
How do we know? Look at this box. It formed this bottom of the
Jak to wiemy? Bo widzimy, że ten boks właśnie uformował kolejny dołek bessy gdzieś tutaj w połowie.
market circle. Look at this box. It formed this bottom of that market
Tak samo ten boks również uformował najniższą wartość ówczesnej bessy.
cycle. In a couple years from now, we will be at a price of right around here, and people will be freaking out.
I wtedy, jeżeli byśmy mieli mieć wzrosty, a przy bessie najniższe warunki, e, czy ceny bitcoina, wtedy możemy spaść do tego boksa i ludzie znowu będą, e, można powiedzieć, wystraszeni tym rynkiem.
There will be blood in the streets, but not you.
Poleje się krew na ulicy, ale ty nie.
We're level-headed
Bo my jesteśmy przygotowani na takie poziomy.
and we're calm because we know that this is one of the most critical parts of a market cycle, where the market goes slow, we have some red months, we build structure, it's all good, it's all healthy, there are no worries.
Czyli wiemy, że to jest po prostu zdrowy wzrost, zdrowe znaczenie na wykresie bitcoina, gdzie mamy po prostu okres wzrostów i spadków.
We do have some short-term turmoil.
W tym momencie, ok, może to znaczyć jakieś tymczasowe problemy,
No problem. Take a deep breath.
ale nie ma tak naprawdę problemu. Wziąć w głęboki oddech.
We're still inside of our box,
Jesteśmy nadal wewnątrz tego boksa
and I suspect that we will be
i podejrzewam to, że nadal będziemy,
in the next handful of weeks to handful of months.
nawet w kolejnych tygodniach, może miesiącach.
Okay? And we're gonna break out of this box
I wtedy wyjdziemy z tego boksu, może nie w maju, bo jest takie powiedzenie sell in May, sell in May and go away, tak? Także okres posuchy może być nawet tutaj do, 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 do lata. Też tak może być, a potem nagle we wrześniu będzie pompa ostateczna do grudnia, jak to często lubimy mieć w świecie krypto, e, gdzie każdy, który by powiedział, po co ja w te wakacje siedziałem na tym krypto, jak tutaj nic się nie dzieje. Okej, alty mogą gdzieś tutaj wybuchać, cokolwiek innego może się dziać, ale jest takie powiedzenie, tak, z, z Wall Street, sell in May and go away. I może to prowadzi właśnie do tego, że nadal będziemy mieć ten okres konsolidacji gdzieś tam do końca wakacji, wrzesień pojawia się, a tu buf, lecimy do grudnia, a potem koniec. Także to może być. Ja tutaj nie mówię, że, że, że tak to czuję, że będzie, ale to jest ciekawe. I patrzmy też na inne rzeczy, które się dzieją wokół Bitcoina, czyli tak, glo-, ci globaliści, którzy atakują, lewica tak zwana i E, można powiedzieć e, też Tether, tam co się dzieje również, żebyśmy byli przygotowani na każdą ewentualność. I ostatnio Binance, który jest też, wiadomo, ma problemy w Stanach Zjednoczonych, który pod względem prania brudnych pieniędzy gdzieś tam jest sprawdzany.
In the next handful of months and have a parabolic run to our market cycle top. And then this whole thing will repeat, but you'll be just fine.
I ta rzecz po prostu będzie się powtarzać, ale ty, z tobą będzie ok.
So
Czemu? Bo <laughs> wiedziałeś o tym wcześniej.
what else I want to say is this video is going to help you tremendously.
I tutaj macie wideo i inna pogadanka na sam koniec od CryptoCrew. Ja już tego nie będę tłumaczył. Ja wam życzę wspaniałej niedzieli. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.